Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na spojrzenie na najnowsze budżetówki od Nike. Zresztą widzimy tanie pudełko Nike'a, czyli Nike Precision 7. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i lecimy z nowym odcinkiem. Otwieramy pudełko, no tu jak zwykle będzie bieda, nic wybitnego, ale samo w sobie buciwo uważam za nawet w miarę ładne. But już mamy wyjęty, są to najtańsze buty Nike'a. Mamy tutaj też oczywiście meteczkę, że Recycling, Move to Zero, Nike. I pierwsze, co mnie zaskoczyło, że nie ma tych papierowych wkładek, co zawsze mam z tego bekę, że wiecie, mniej materiałów, bardziej ekologiczne, a papierowe wkładki w środku, dodatkowo jakieś inne gówna. No i tak mało ekologicznie to wychodzi w ogólnym rozrachunku. Sam but sobie Nike'a, jak to Nike, materiały nie będą najwyższej jakości, chociaż tak szczerze, jak dotykam po cholewce, naprawdę, naprawdę, nie wierzę, że to mówię, ale but wydaje się całkiem, całkiem. Sporym minusem dla wielu fanów Nike na pewno będzie w tych butach to, że nie ma tutaj żadnej poduszki w podeszwie, mamy tylko pianeczkę. No ja też bym wolał chyba jakąś poduchę z przodu chociaż, to bym był bardziej ukontentowany. Nie ma, to nie ma, przeżyjemy, sprawdzimy je. Ale naprawdę, jeśli chodzi o materiały cholewki, kurczę, naprawdę, naprawdę, wiadomo, jest to szmateks, ale taki troszkę lepszy niż zazwyczaj, naprawdę. Jak jest w środeczku? Sznurowadła, bieda, czyli dobre. Język w miarę miękki. Wnętrze buta, no tutaj mógłbym się doczepić, tutaj jest troszeczkę twardo. Wyjmiemy naklejkę. Mogłoby być lepiej, chociaż nie ma tragedii tak naprawdę. Wszystko wygląda tanio, ale w miarę porządnie. Naprawdę, a jeśli chodzi o wykończenie, to moi drodzy, lepiej niż niektóre główne linie Nike. Może ze 2 gramy kleju gdzieś wystaje. Naprawdę jest prześlicznie. Zobaczmy drugiego buta. Bo może w tym drugim jest klej i tylko jeden trafił się perfekcyjny. No tutaj, nie, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Jeśli chodzi o podeszwę zewnętrzną, specjalnie wziąłem ciemniejszą <laughs> i beztransparentnej.
Podeszwa twarda, a tego w miarę wymagamy, ponieważ im twardsza podeszwa, tym dłużej pożyje. W szczególności na outdoorze, bo ja bym chciał te buty na outdoor, a taki fiolecik pasuje nam do różowych strojów, buty nie grają, więc ja to tam propsuję. But sam w sobie wytrzymały. Uważam, że... Znaczy, mam nadzieję, że powinno być dobrze. Nie lubię tego słusza tutaj w środku. To mnie już drażni. Po co tu ten słusz? Więcej trakcji, więcej trakcji, moi drodzy. I byłoby dobrze. Ta pianeczka, jak będzie pracować? Nie wiem. Ja wam powiem szczerze, że wszystkie buty Eko od Nike'a nie kojarzą mi się najlepiej, ponieważ zazwyczaj są przeciętne, a przy tym drogie. Te są tanie, 329 zł, retail. Kiedy wy to oglądacie, nie wiem, czy jest jeszcze ta Member Day promocja na Nike. Mam nadzieję, że tak, no to wtedy minus 25%, czyli minus 75 zł. Kurczę. Poniżej 250 zł, chyba 244, jak dobrze liczę. To nie najgorsza cena, więc cóż, moi drodzy, co zostaje mi jeszcze? Sprawdzić ich wagę i wlatuje waga łucznik. Waga już jest, ja stawiam 410. O, 380, zdziwiłem się. No 380, więc no lekkie, lekkie. Jeśli ktoś chce lekkich butów Nike na outdoor, wstępnie, ale to podkreślam, bardzo wstępnie, uważam, że to może być ciekawa opcja. Ponieważ są tanie, materiały nie wydają się najbardziej szmaciane. Zobaczymy, jak będą oddychać, bo nie mam pojęcia, szczerze. Tutaj to jest tak, że mogą oddychać fajnie, a mogą nie oddychać wcale, więc kompletnie nie mam pojęcia i nie chcę Was wprawiać w jakieś oszołomienie i dlatego zapraszam już Was na recenzję tych butów, która będzie za jakiś czas. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!